Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Blondynki TV. Co?
Już nagrywasz?
Tak. I jesteśmy dzisiaj, idziemy do Oliwki robić plakat
Na przyrost.
na przyrodę. I dzisiaj będzie choćby taki mini, nie wiem jak to się nazywa.
Vlog day.
Dzisiaj będzie mi vlog maj, bo zaczęłam na... I chciałabym Wam jedną rzecz powiedzieć, więc jakbyś się zgodziła, to ten odcinek wstawiłabym również na swój kanał. No to nie chce mi się kolejnego. No dobra, to ewentualnie, więc jeśli tak, to witam na kanale do tej Blondynki TV oraz Blondynki TV. I dzisiaj będzie choćby taki nie wiem, jak to się nazywa, że pokażemy, w co się ubrałyśmy. Bo powiem Wam, że rano, oh my god, zaś te ludzie. Dokładnie rano było 25 stopni chyba.
No.
I masakra była. Bo było 25 stopni i po prostu tak jest gorąco, że postanowiłyśmy pokazać Wam, w co się ubrałyśmy. Zdejmij to coś. I najpierw będzie Oliwia, ale pójdziemy gdzieś tutaj, żeby nikt nas nie widział. Bo wiecie, jak się chodzi tak i nagrywa się na dworze, no to dużo osób nas widzi.
No to bloku.
Widzi.
Nie.
To dojdziemy do bloku. Ty masz tu?
No.
Okej.
Nie pokazuj plastyki.
Spoko. Więc chodzimy do bloku Oliwki. Może da tą głośność.
No jestem.
Okej. Schodzimy do bloku. I tutaj pokażemy Wam. Jesteśmy w bloku Oliwki. Pięknie tutaj jest. Może zamknij tego. Dobra. I stań sobie tutaj. Więc Oliwia ma może tu, bo tu jest światło. O. No, więc Oliwia ma torbę różową. Mów od razu za ile i z jakiego sklepu.
Mama.
Nie też mam tego z Decathlonu.
Albo nie musisz mówić ceny, tylko po prostu.
Dobra, teraz.
Dzisiaj mam torbę i moja torba jest własnoręcznie szyta. Oraz mam... Właśnie wchodzimy do windy, więc tutaj się może coś uda. Uuu, cześć! Jesteśmy w windzie. No i Oliwka ma taką choćby bluzę, coś takiego.
Baseballówka.
Bejsbolówkę taką ładną.
Leginy.
I leginsy, i buty sportowe. A ja mam i taką i zwyczajne szare getry, no i adidasy.
Bluzka z kotem. Różową sportową bluzę.
To było.